Sprawa, że wykonujemy również ćwiczenia nietypowe, które na przykład nie pozwalają nam ćwiczyć na siłowni ze sztangą i tak dalej. Będąc w Budapeszcie na kontrakcie, byłem pół roku, no ale chciałem przyjechać z powrotem i zastartować w trójboju siłowym, obronić tytuł, czy tam następny tytuł Mistrza Polski w trójboju. No i po prostu tam nie było możliwości trenowania na siłowni, więc trenowałem sobie, jakby powiedzieć, w pokoju hotelowym i były takie fajne ćwiczenia jak na, do klatki, do wyciskania, pompki na jednej ręce. Więc pompki na jednej ręce są bardzo trudne i na początku dochodziłem tak trzydzieści czterdzieści pompek, a na końcu, jakby powiedzieć, kontraktu robiłem pięćdziesiąt pompek na jednej ręce. Tak samo przysiady, no sztangi nie było. Więc co zrobiłem? Przysiady na jednej nodze, tak zwany scyzoryk. I to było trudne. A potrafiłem zrobić sto przysiadów na jednej nodze. Także po prostu te nietypowe ćwiczenia też się notuje i one dają efekty. Po prostu nie było to, że siła wzrosła, ale wytrzymałość wzrosła, siła w miarę została, ale nie było tak, że po prostu wchodziliśmy na, po, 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 po tych pół roku przyjechałem sobie do, do domu z powrotem i co? Nie ma, rozumiesz, tak, że jest dwieście pięćdziesiąt w przysiadzie, ale zostało na przykład dwieście czterdzieści. Te dziesięć kilogramów się nadrobiło, tak samo w klatce. dziesięć kilogramów albo więcej do tyłu, ale już nie poszło dwadzieścia czterdzieści kilogramów, bo robiliśmy ćwiczenia nietypowe, ale było i siła, i wytrzymałość. Takie ćwiczenia też polecam, po prostu jeżeli są wakacje, nie każdemu chce się chodzić na siłownię, więc proszę bardzo, może robić pompki na jednej ręce, przysiady na jednej nodze, podciąganie na drążku czy tam na jakiejś gałęzi, tak żeby ogólnorozwój, pływanie, to wszystko bardzo dobrze regeneruje organizm i jak wracamy do treningu, nie wchodzimy na zero, tylko zawsze z większym obciążeniem możemy zaczynać.